Pierwsze tygodnie wakacji upłynęły pod znakiem zajęć przygotowanych przez Środowiskowy Dom Kultury Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej w Tarnobrzegu. Jak zwykle dzieci i młodzież miały w czym wybierać. Jak co roku Środowiskowy Dom Kultury w Tarnobrzegu dba o urozmaicenie wakacji najmłodszym mieszkańcom. W ofercie znalazły się znane i lubiane zajęcia, jak choćby warsztaty plastyczne. Poprowadziła je Katarzyna Kalinowska, a więc dzieci nie mogły narzekać na nudę.
Dzieci przede wszystkim bardzo mnie zaskoczyły prędkością wykonywania prac, także bardzo, bardzo się angażowały. Zrobiliśmy fantastyczne akwarium, zrobiliśmy witrażyki, dzisiaj robimy zakładki do książek, także robimy takie całkiem fajne, kolorowe, wesołe rzeczy, które przy okazji ćwiczą małe rączki, więc wakacje nie odpuszczamy, tylko działamy i myślę, że temu wszystkiemu towarzyszy fajna zabawa, atmosfera jest super, miejsca wypełnione na maksa, także bardzo, bardzo się cieszę.
A w sali obok starsze dzieci mogły w ciągu kilku dni rozwinąć swoje umiejętności wokalne. Zadbała o to Martyna Puszka-Maziarz, wokalistka i nauczycielka śpiewu oraz emisji głosu.
Te zajęcia noszą taki tytuł Mamy ciało do śpiewania. Także moim celem jest przekazać tutaj wiedzę na temat tego, jak nasze ciało pracuje w czasie śpiewu. Dzisiaj mamy dzień drugi i pracujemy nad takim tematem rezonansu. Jest on dość trudny do wyjaśnienia, ale mam nadzieję, że ćwiczenia praktyczne pokazały osobom konkretne odczucia, do których dążymy. Wczoraj mieliśmy temat oddechu, więc pracowaliśmy sobie nad oddechem w różnych pozycjach, leżącej, siedzącej i stojącej. No i co? Zostanie nam jeszcze trzeci temat, czyli język, artykulacja, policzki, wargi. No i czwartego dnia skupiamy się jakby nad interpretacją, nad tym, jak śpiewać, jak to wszystko ogarnąć w całość.
Ponadto przez cały miniony tydzień trwały też warsztaty taneczne. Na tym nie koniec, ponieważ w ciągu ostatnich trzech dni lipca swoje zajęcia muzyczne poprowadzi Magda Szlęzak-Gwoździowska. Zapisy wciąż trwają. Lipcowe zajęcia w Środowiskowym Domu Kultury zostały zorganizowane w ramach akcji Lato w Mieście przez Stowarzyszenie Kulturalno-Oświatowe Interakcja działające przy Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.